Hej, witam Was serdecznie na kanale Telesmartfon. Dziś zapraszam Was do porównania. Będzie to porównanie dwóch smartfonów tej samej marki, myphone Infinity wersja z LTE i bez LTE. Zapraszam do oglądania. Dwa smartfony o takiej samej nazwie, różniące się właściwie tylko przesyłem danych, technologią tutaj LTE. Tak jak powiedziałem, ten po lewej ma LTE, ten po prawej nie ma LTE. I teraz czym się one różnią? Na początku myślałem, że ta wersja LTE jest mocniejsza. Tym bardziej dziwiło mnie, że te dwa smartfony kosztują tyle samo, czyli 849 zł. No moje zdziwienie było tym większe, że jak na początku dostałem tego smartfona bez LTE i tak jak mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku podczas recenzji, wydajność tego smartfona była bardzo, bardzo dobra. To był wynik około 30 tysięcy punktów, zresztą go zaraz tutaj zaprezentuję. A jeżeli chodzi o MyPhone'a bez LTE, ten wynik jest dużo, dużo mniejszy, 18 tysięcy punktów. Przede wszystkim te dwa smartfony różnią się specyfikacją i to znacznie specyfikacją. MyPhone z LTE ma tutaj czterordzeniowego MediaTeka MT6582 oraz Mali 400 MP. Czyli tutaj w porównaniu do ośmiordzeniowego procesora i lepszego procesora graficznego, no tutaj wersja z LTE pozostaje w tyle. Tak samo, tyle samo pamięci RAM, czyli 1 GB, tutaj się nic, nic nie zmieniło. Kolejną rzeczą, kolejną różnicą jest w wersji LTE jest brak wejścia na kartę SD, czyli smartfon posiada tutaj oczywiście wejście na kartę micro SIM, tak jak możecie tutaj zobaczyć, ale nie ma wejścia na kartę SD. Posiada tylko 16 GB wbudowanej tej pamięci. Zaraz tutaj Wam to zaprezentuję, tylko żebym tutaj dokładnie włożył tą moją kartę. O, dokładnie tak. No i rozbierzmy naszego. Tu jest tacka większa. O, dokładnie. I ona, tutaj wchodzi karta microSD, a wyżej wchodzi karta SIM. Dokładnie tak to wygląda. Czyli już mamy dość spore dwie różnice. Jeżeli chodzi o ekran, tutaj właściwie pozostało bez zmian. Jest to ekran o przekonaniu 4,7 cala, IPS-owy z Gorilla Glass trzeciej generacji na froncie i na tyle urządzenia. Podobnie jest z aparatami. Aparat 8-megapikselowy Sony. Tutaj front mamy też bardzo dobrą kamerkę 5-megapikselową OmniVision, o której naprawdę można wiele ciepłych słów powiedzieć. Czym jeszcze się różni?
nasz Infinity od Infinity, wersja 4G od 3G? No zasadniczo już niczym więcej. No przede wszystkim decydując się na smartfon z LTE, no mamy mega, mega szybki internet do 150 megabitów na sekundę. Tutaj w wersji 3G no ten internet jest dużo, dużo słabszy. No i teraz musimy powiedzieć sobie o samych priorytetach właśnie, czyli przede wszystkim no, do czego potrzebujemy smartfon, jeżeli do przeglądania internetu i korzystania ze wszystkich tych portali społecznościowych, z YouTube'a, no to jak najbardziej Infinity z LTE. Do gier polecałbym raczej Infinity bez tego LTE, bo wydajność jest tutaj znaczna. Może, żeby tutaj pokazać Wam różnicę w działaniu tego internetu, no wejdźmy sobie w przeglądarkę Chrome, no i zobaczymy, jak mniej więcej działa tutaj po moim Wi-Fi i po LTE, czyli może przejdźmy do jakiejś strony, może wpiszmy sobie w PPL. Dokładnie. No i OK. No, wersja LTE <laughs> chyba trochę wolniej, ale może wejdźmy jakiś inny link. Podobna prędkość przy takich stronach mobilnych. Dokładnie. Jeżeli chodzi o przeglądanie stron, to tutaj nie mamy jakichś, można powiedzieć, nie mamy jakichś wielkich, wielkich różnic. Zobaczmy, jakie prędkości mamy tutaj na LTE i na takim zwykłym. Jeżeli chodzi o Playa 7, jeżeli chodzi o moje łącze Wi-Fi w granicach 5, 3, słabo strasznie. Jeżeli chodzi o wysył, to widzimy okolice 2, 1. Są jakieś tam, można powiedzieć, wahnięcia. To też oczywiście zależy od oferty. Tutaj mam włożoną ofertę na kartę. Jeżeli byśmy kupili na przykład jakiś, powiedzmy, mobilny internet, tam pewnie nie mamy jakichś tam ograniczeń. Tak mniej więcej by wyglądały prędkości, jeżeli chodzi o LTE i o zwykłe Wi-Fi. No, poza tym właśnie tak jak powiedziałem, te dwa MyPhone jakoś specjalnie nie różnią się od siebie. Tu musimy po prostu zobaczyć, wybrać smartfona, który nam najbardziej będzie potrzebny, czyli albo właściwie do samych multimediów, czyli mam tu na myśli gry, albo do samego internetu, jeżeli chodzi o MyPhone'a z LTE. Ja osobiście wybrałbym jednak tego z 3G, ponieważ no tutaj dla mnie najważniejsza jest sama wydajność. Tak mniej więcej wyglądałyby MyPhony. Pytania, którego wy byście wybrali i jak oceniacie ten cały myk z produkcją dwóch smartfonów o identycznym wyglądzie, ale o różnej specyfikacji, ale o tej samej cenie, więc tutaj jestem ciekawy waszej opinii. Dzięki za oglądanie, no i co? Do następnego razu. Trzymajcie się, hej!